Dobra, widzowie, to już chyba koniec na dzisiaj filmiku, albo nie wiem, ale mam do was fajną bardzo wiadomość. Jak powinniście już wiedzieć, ja mogę tylko do 15 minut nagrywać. Ej, ale jak normalnie teraz nagrywam tego YouTube'a, tu, teraz, że nie widzicie, co ja teraz nagrywam przez ekran w ogóle, tylko widzicie to, co teraz, tu, waszeczki teraz słyszycie, a nie widzicie ekranu. Teraz mi się pokazało 15%, wy tego nie widzicie. A jak ja mam teraz zapisałam taką aplikację, że taka widma, że widma, no jak wchodzę ją, to mogę sobie normalnie nagrywać, że nie widzicie w tych waszeczek, tylko widzicie mój ekran. I jak nagrywam przez to ekran, czyli waszeczki widzicie, to mogę tylko do 15 minut nagrywać. A jak nagrywam przez tą widmę, to mogę nagrywać do ilu chcę. Więc przez tamten filmik ostatnio to sorry, że nie dokończyłem tego półfinału i finału, ale ja się bałem, bo ja jeszcze o tym nie wiedziałem. Ale teraz się dowiedziałem, to pa, widzowie.